Wszystko, czym się przejmujesz, to kłamstwo. Mogę ci to udowodnić prostą analogią. Życie jest jak oglądanie filmu w kinie. Kiedy akcja się zagęszcza, czujesz niesamowite emocje. Twoje ciało reaguje tak, jakby to działo się naprawdę. Ale przecież to tylko obraz na ekranie. Bohaterowie nie istnieją. Zagrożenie jest iluzją. Wszystko jest tylko projekcją światła. Dokładnie tak samo jest z lękiem przed oceną. Twój umysł wyświetla ci najgorsze scenariusze, bo dawno temu przyjąłeś wizję świata, której nawet nie jesteś świadomy. Widzisz siebie jako bohatera, na którego wszyscy patrzą, czekając na najmniejszy błąd. Ktoś na ciebie krzywo popatrzył na ulicy, a ty już analizujesz. I wtedy zaczyna się film. Widzisz drwiny, widzisz odrzucenie, bo być może dawno temu opiekun celowo karał cię ciszą. Może kiedyś zapomniałeś powiedzieć dziękuję i usłyszałeś wstyd mi za ciebie. I nagle nauczyłeś się, że każda interakcja to test, a jeżeli go oblejesz, ludzie się odwrócą. I teraz jesteś w dysonansie. No i tu też pojawia się zła wiadomość. Umysł wybiera najprostszą możliwą ścieżkę. Jest nią wycofanie. Jednak nie przyszedłem cię straszyć, tylko powiedzieć ci o czymś, o czym zapomniano ci wspomnieć. Nikt nie ogląda tego filmu oprócz ciebie. I teraz pytanie. Jeżeli nikt nie ogląda tego oprócz ciebie, to dlaczego pozwalasz, by on cię ograniczał? Dlaczego pozwalasz, by ten jeden stary, nieświadomy mechanizm decydował o tym, kim jesteś? Ja wiem, że łatwo mówić, ale teraz już przynajmniej wiesz, od czego zacząć. Odsuń się mentalnie od siebie i spójrz na tę sytuację jak na film. Ale tym razem nie oglądaj go z perspektywy bohatera, tylko reżysera. Zobacz, jak twój umysł dokłada dialogi, dźwięki, podkręca te emocje. A potem wyłącz dźwięk. Zobacz to bez komentarza, bez podkładu muzycznego. Co zostaje? Zwykła scena. I nic więcej. Tak właśnie wychodzisz z kina i zaraz pokażę ci, jakie kroki powinieneś dodatkowo podjąć. Po pierwsze, publicznie się ośmieszaj. Ale co ty gadasz? Jak mam się ośmieszać? Brzmi absurdalnie? Właśnie o to chodzi. To znaczy, że twój umysł zaczyna się buntować. A to znak, że dotknęliśmy czegoś ważnego. Lęk przed oceną to strach przed utratą maski, czyli strach przed tym, że inni zobaczą cię w sytuacji, w której nie masz kontroli nad swoim wizerunkiem. Ale oto brutalna prawda. Twój wizerunek istnieje tylko w twojej głowie. Za każdym razem, gdy unikasz sytuacji, w której możesz zostać oceniony, potwierdzasz swój lęk. Twój mózg uczy się, że ocenianie przez innych jest rzeczywiście groźne. Tymczasem, jeżeli celowo się ośmieszysz i przeżyjesz, wprowadzasz nowe dane do systemu. To nie jest zagrożenie. Mam kolegę, który nauczył mnie takiej techniki. Za każdym razem, gdy robisz coś w cudzysłowie głupiego, podwajaj ryzyko. Przejęzyczyłeś się w rozmowie, zamiast się peszyć powiedz: o, nowy dialekt, jeszcze tego nie opanowałem. I się uśmiechnij. Tak jakby to po tobie spływało. Zauważ, co się wtedy dzieje. Twój rozmówca albo się uśmiecha, albo nawet nie zwraca na to większej uwagi. Widzisz? Katastrofa, którą przewidział twój umysł, nie wydarzyła się. Nie zostałeś wykluczony z plemienia. Nikt nie rzucił w ciebie kamieniem. See? Wręcz przeciwnie. Ludzie automatycznie się przy tobie odprężają. Zamiast udawać, że nic się nie stało, bierzesz sytuację na klatę i sam ustawiasz jej narrację. W ten sposób przełamujesz schemat wstydu, ucząc się, że nawet w niezręcznych momentach masz wybór. Podobnie działa to w innych sytuacjach. Wyobraź sobie, że jesteś na spotkaniu i przez przypadek upuszczasz kubek, który spada na podłogę z głośnym stuknięciem. No i oczywiście, twój umysł od razu zaczyna odtwarzać film.
<gasps> Wszyscy patrzą, oceniają mnie. Ale zamiast schylać się szybko w milczeniu, sięgasz po kubek powoli, z pełnym spokojem, może nawet żartujesz. Testowałem grawitację, działa bez zarzutu. Co się wtedy dzieje? Nic. Może uznają to za cringe, ale nie zmienia to ani twojej wartości, ani ich postrzegania ciebie, a dodatkowo możesz rozluźnić atmosferę. Ta obawa przed oceną sprawia, że w takich momentach próbujesz być niewidzialny. Fuck it! Chcemy być jeszcze bardziej dostrzeżeni, ale chcemy wejść w tę sytuację świadomie. Większość ludzi jest zajęta swoimi myślami, a twoje wpadki nie są dla nich żadnym wielkim wydarzeniem. Każdy jest pochłonięty swoimi problemami. Za chwilę każdy wróci do swojego życia i ty też możesz to zrobić. Z tą różnicą, że bez tego chorego napięcia w klatce piersiowej, bez tej kalkulacji i overthinkingu. No to teraz robimy test w praktyce. Jeżeli w najbliższym czasie coś takiego pojawi się w twoim życiu, zrób coś głupiego, ale na własnych zasadach. Po drugie, ubierz się nietypowo. Tylko o tym pomyśl. Każdego dnia wychodząc z domu, dostosowujesz się. Wybierasz ubrania, które nie zwrócą zbyt dużej uwagi, bo przecież co ludzie powiedzą. No ktoś może mi tutaj odbić piłeczkę i powiedzieć, no ale w pewnych miejscach obowiązuje jakiś dress code. Okej, ja mogę się z tym zgodzić. Ale może w lumpie podobała ci się jakaś mocniejsza kolorystycznie koszulka, ale finalnie kupiłeś tę szarą za 300 zł, no bo kosztuje 300 zł, a nie jest z lumpa. Może kiedyś chciałeś założyć kaszkiet, ale w ostatniej chwili uznałeś, że to nie dla mnie. A teraz zapytaj siebie, dla kogo ja właściwie to robię? W związku z tym moje ćwiczenie dla ciebie jest proste. Załóż coś, co w twoim mniemaniu jest zbyt wyróżniające się. Ma to być coś ekstrawaganckiego. I w tym momencie, kiedy tego dokonasz, zwróć uwagę na dwa momenty. Ten pierwszy, czyli impuls lęku. Kiedy wychodzisz z domu i twój mózg zaczyna panikować, <gasps> wszyscy patrzą! To jest właśnie ten film, o którym wcześniej mówiliśmy. Twoja projekcja. Po drugie, moment, w którym zauważasz, że nic się nie dzieje. Ludzie są zajęci sobą. Ktoś może rzucić jedno spojrzenie, no i przejdzie dalej. Co z tego? No i się nagle okazuje, że możesz robić więcej, niż ci się wydawało. No i jeżeli chcesz pójść krok dalej, stosujemy podwojenie ryzyka. Pani w sklepie spojrzała na ciebie dłużej? Uśmiechnij się i zapytaj, fajnie się dziś ubrałem? Za pierwszym razem będzie dziwnie, za drugim trochę łatwiej, ale nadal problematyczne. A potem dostrzegasz, że wcale nie musisz wpasowywać się w otoczenie, żeby być akceptowanym. Zrobisz to raz, a nagle otwierają się kolejne drzwi. Dziś założysz nietypową koszulę, a jutro powiesz w towarzystwie coś, co wcześniej byś przemilczał. Więc zamiast wiecznie chować się w bezpieczne wybory, zacznij eksperymentować. I przy okazji sprawdzaj, kim naprawdę jesteś, kiedy nie kieruje tobą strach. I to, co teraz powiedziałem, wcale nie jest o ubraniach. To jest o tobie. O tym, czy pozwalasz światu dyktować ci, jak masz żyć. Czy może wreszcie zaczniesz grać na własnych zasadach? Mam rację, czy nie mam racji? Kolejną rzeczą, którą zacząłbym robić, to zadawał sobie pytanie, kim jestem poza tym głosem? Jakie decyzje podejmowałbym, gdyby nie strach, że nie jestem wystarczający?
Czy to, co teraz myślę o sobie, jest rzeczywiście moje, czy raczej jest to czyjś głos z przyszłości? Może wcale nie jesteś słaby, tylko wdrukowano ci, że musisz zasłużyć na prawo do bycia silnym. Może nie masz żadnych braków, tylko przez lata porównywałeś się do ludzi, którzy sami mają nieprzepracowane traumy, ale zajebiście dobrze udają. Tłum w swojej istocie żyje jak zaprogramowana maszyna. Więc pytam raz jeszcze, czy to naprawdę twój głos? Widzisz, kiedy zdasz sobie sprawę, że to, co wydawało się twoimi myślami, tak naprawdę jest cudzymi słowami, wdrukowanymi w dzieciństwie, nagle pojawia się przestrzeń. Okej, czyli mogę wybrać, że zareaguję zupełnie inaczej. To tak naprawdę nie jestem ja. Dotychczas reagowałem na to tak, ale już wcale nie muszę, bo zdjąłem maskę. Właśnie w tej przestrzeni możesz zdecydować, czy chcesz dalej słuchać tej narracji, czy może masz już dosyć tej zardzewiałej taśmy, która od lat odtwarza ten sam nudny schemat. Po czwarte, coś, co lubię sam stosować, czyli no i co z tego? Na czym polega no i co z tego? Załóżmy, że właśnie popełniłeś błąd. Zatrzymaj się na chwilę i powiedz do siebie wewnętrzne no i co z tego? Zresztą odwróćmy tę sytuację. Czy pamiętasz każdą niezręczność, jaką ktoś zrobił przy tobie? Nie. Nie, bo twoje życie jest obfite w swoje case'y do rozwiązania. Więc co jest powodem, dla którego zakładasz, że inni ludzie mają czas, żeby tworzyć w głowie archiwum twoich błędów? I nawet jeżeli ktoś się zaśmiał, nawet jeżeli ktoś to skomentował, nawet jeżeli byłeś w centrum uwagi przez moment, to trwało kilka sekund, świat się nie zatrzymał. A ten moment minął. Dalej numer 5, robimy test najgorszego możliwego scenariusza. A więc załóżmy, że zakopałeś się w tych myślach i nie wiesz, jak z nich wyjść. Wujek Kuba przychodzi z pomocą. Robimy sobie sprawdzian. Boisz się, że ktoś cię wyśmieje? Dobra, przechodzimy przez ten schemat. Ktoś się śmieje? No i co się dzieje? Myślisz, że jesteś idiotą. No i co się dzieje dalej? Wracasz do domu. Co się dzieje dalej? Budzisz się następnego dnia. Co się dzieje dalej? Dalej żyjesz. Nic się nie zmieniło. No ale Kuba, ta osoba ma o mnie inne zdanie. Okej, a kim jest ta osoba? Czy to ktoś, kogo szanujesz? Czy ktoś, kto realnie wpływa na twoje życie? Czy ktoś, kogo opinia naprawdę zmienia coś w twoim świecie? A jeżeli odpowiedź brzmi tak, to dla mnie bardzo ważna osoba, to co się stanie, jeżeli raz się potkniesz? Powiedz mi, czy ta osoba naprawdę wykreśli cię z życia? Jeżeli cię wykreśli, to ona nigdy nie była tak ważna. To jest prosty schemat. Jeżeli jest tak bezlitosna, że jedno potknięcie przekreśla wszystkie inne twoje cechy, no to sorry, ale straciłbyś kasę, może nadszarpnąłbyś swój wizerunek, ona z uśmiechem na twarzy dałaby ci kopacza w dupacza. A jeżeli odpowiedź brzmi nie, to ktoś, kto mnie nie zna i nie obchodzi mnie jego zdanie, no to tu już w ogóle nie rozumiem. Dlaczego jego opinia nagle ma taką władzę nad twoim umysłem? Ta osoba też nie jest wolna od swoich schematów. Może przeszła przez jeszcze gorsze doświadczenia. Może kiedyś została sama wyśmiana i teraz śmieje się z innych, żeby się bronić. Może ma totalnie zaburzoną percepcję i nawet nie zdaje sobie sprawy, że jej reakcja wynika z własnych traum, a nie z twojej pomyłki. Czy naprawdę chcesz oddawać swoją wolność w ręce kogoś, kto nawet nie widzi świata w normalnych barwach? Nie mogę uzyskać od ciebie odpowiedzi in real life, dlatego zakładam, że odpowiedź brzmi nie.
I po szóste, przestań być widzem, zacznij być graczem. Zamiast konsumować, kreuj. Masz dwie opcje. Albo jesteś osobą, która analizuje, co inni myślą, albo jesteś osobą, o której inni myślą. Zauważasz tę różnicę? Jeżeli ciągle przejmujesz się oceną, jesteś na widowni swojego życia, zamiast być na scenie. A zasługujesz na tę scenę. Uwierz mi. Wejdź na scenę, zacznij działać, a te opinie niech staną się tylko szumem w tle. Jeżeli chcesz wzmocnić swój sposób myślenia i dołączyć do ludzi, którzy myślą w dokładnie taki sam sposób, koniecznie dołącz do mojej społeczności Lab Liderów, a potem zobacz odcinek obok mnie.